Witam Was serdecznie. A taka niespodzianka, taki dzisiaj wstęp i od razu zaznaczam, że to jest dzień przed moim wyjazdem do Warszawy. I dzisiaj ten pan, Arkadiusz. Arku, przywitaj się ładnie.
Nie chce mi się.
No właśnie. Będzie bohaterem tego odcinka, on i jego pozwolenia. Mówił, że tęskni za mną, więc przyjechałem, to tylko 48 km i znów jesteśmy razem. Ale dzisiaj będzie odcinek marudzący. Dzisiaj będzie mało uśmiechniętego Łukasza. Prawda, Arku? Dzisiaj będziemy marudzić. Jest za zimno.
Jest zimno ogromnie.
Komary nie gryzą.
Nie wziąłem kaleson.
Na pewno jest mokra trawa i wysoka, więc będzie się kiepsko chodzić.
No.
I generalnie nie wiemy, co będzie. Także zapraszam Was do odcinka.
Bieda.
Bieda. Lipa. Zobaczymy. Do pierwszego.
Nara.
Arek, karawan, plecaczek. Pierwszy sygnał przy samochodzie, którym jest moniak. A jest to współczesne 10 groszy. Pierwsza monetka.
Dlatego mówię, że dzisiaj nic nie będzie.
Dziękuję. Dziękuję.
Proszę.
Szkoda, no nie ziko, 10 groszy, trudno. I nie sreberko, lipa, nie?
Nie sreberko.
No, dobra, idziemy dalej. Może coś jeszcze wykopiemy. No niestety nie monetka, nie srebro, nie złoto, guzik. Guzik z łóżkiem będzie, no niestety z łóżkiem. Strasznie mokro. Mokra ziemia jest taka niefajna, wiecie. Zobaczcie, wszystko się lepi, nie? No ale jest guzik z łóżkiem, jest. No szału nie ma. No i wpada pierwsza gdzieś tubka, jeszcze z nakrętką tutaj, o. No to nie srebrna kieta, no. Takie coś, no. No wpada coś, ale nie ma monet, nie ma sreber, nie ma nic, no. Wpadła druga krągłość. Niestety w cieniu tu, przy tym krzaku wielkim. Jedynka. Widać jedynkę, no nie jest to piątka. Nie jest to cesarstwo, ani Prusy, no. Trzecia Rzesza. No nie, ten zajazd taki, no nie srebro, no. Kochani, ja tak nie potrafię. Nie będzie marudzenia, nie będziemy już z Arkiem marudzić. <laughs> To było tylko tak, wiecie, żeby pokazać, bo strasznie dużo detektorystów, youtuberów marudzi, marudzą na wszystko. Na wiatr, na słońce, na mokrą trawę, na niską trawę, na twardą ziemię, na lepką ziemię, na komary, na muchy, na sruchy, na wszystko, po prostu na wszystko. Czasami tego nie idzie słuchać. To jest oczywiście moje subtelne zdanie. Nie wiem.
No moje też.
No i Arek też tutaj jest obok mnie i potwierdza.
Więc no ciężko by mi było cały odcinek udawać, że marudzę, ponieważ ja się cieszę z tego, co mam. I życzę wszystkim tym marudom, żeby cieszyli się z tego, co mają, że mają czas, możliwości. Może czasami chęci nie ma, ale się wychodzi po prostu, żeby głowę przewietrzyć. Do tego, żeby tą swoją pasję uprawiać. I jak już wychodzisz, to się przygotuj. Weź wodę, płaszcz do plecaka, nie wiem, zamienne skarpetki czy cokolwiek, żeby nam oszczędzić tego marudzenia, nie? Od teraz morda będzie uśmiechnięta. Lecimy. Cześć. Tak jak mówiłem, pod dębem to coś leży tu. Cienkie jest, więc może coś fajnego. O Jezu, to chyba nie jest. Nie wiem, co to jest, ale na pewno nie jest to moneta. Ze względu na ten cyzek, który jest u góry. No dobra, później to Arecki oczyści i zobaczymy, co to jest. No ale fant fajny. Masa śmieci pod tym dębem. Trzeba sobie separować, powykopywać trochę tego syfu, żeby wydobyć kolory. No dobra, może po prostu zwykłe coś. Będziemy oglądać później. Jupi! Druga tubeczka. <laughs> Pięknie. Dalej, jak widzicie, blisko dębu, bo w cieniu. Lecimy dalej. Kolejna kruszynka spod dębu. Chyba płaszcz od guzika. Brykam dalej. Noż do diaska, ale się tu pod tym dębem smarowali. <laughs> Kolejna część kolejnej tubki. Dalej w okolice dębu. Wpada coś. Jest tu. Dobra. Sygnał jak dzwon, a jest to kawałek miedzianej rury. Albo mosiężnej. Piękny sygnał. No dobra. Lecimy dalej. Dalej męczę tutaj tego dęba. Masa śmieci. Zobaczycie, ile drutów wykopałem aluminiowych. A teraz taki nypelek z mosiądzu. Piękny sygnał. Lecę dalej. Proszę bardzo. Oczywiście było pozaginane w tym dołeczku element lampy naftowej. Piękna rzecz. Musiała być kiedyś, jak oczywiście była cała. <laughs> No cóż poradzić. Kolejna <laughs> do kolekcji dzisiaj. Tubkowy wypad.
Już na słoneczku taki dołeczek i blaszunia. Dzisiaj Tomkowi Kropkowi pod filmem pisałem, że lubię takie blaszki, bo czasami coś na nich jest. I proszę bardzo, na mojej jest M6. Nie mam pojęcia, a może to ma być tak, nie wiem. <laughs> Poszukam, może będzie pozostała część. Kolejny dołek, kolejny okolice dębu. Wypadła krągłość, tu się ładnie odcisnęła, a ona jest tu. Myślę, że będzie to PRL, bo jest duże, a jak duże, to musi być PRL. Już bierzemy oblepione sianem czy czymś tam. No, już widać oreła. Nie, słuchajcie, to nie takie tak, jest 90 rok. 100 złotych, słuchajcie, to najbrzydsze PRL-owskie. <laughs> Znalazłem stówę, słuchajcie, patrzcie na to. Piękny sygnał. No dobra. Stuwa znaleziona. No nie wiem, czy to nie jest kolejny element tej lampy naftowej, bo w sumie niedaleko znalazłem tamten ładny kołnierz. No dobra, lecimy dalej. Jeśli to była moneta, a była to moneta, <laughs> to wiele w życiu przeszła. Nie wiem, być może chłopaki mi to pomogą rozszyfrować na podsumowaniu, ale myślę, że raczej PRL, bo jest lekkie i pośrednicy myślę, że 50 groszy. Ale już nie marudzimy. Już wyprostowałem ludzi, że to było tylko tak, żeby pokazać, że marudzenie nie jest fajne.
No nie ma różnicy. Bo jest chujowe.
No, że słońce, że deszcz, że woda, zawsze się można przygotować. A mi z tego dołka na rzekomych byłych bagnach wyszło takie cudo. Chyba współczesne, coś może od maszyny, bo jeszcze jest farba. Dobra, lecimy. Jeszcze troszkę poryjemy.
Nie tam.
Guziczek, coś tam będziemy oglądać na...
Nie no, teraz jak się mamy chwalić, to jest srebro, nie?
Tak?
No chyba dwa razy nawet.
Co trafiłeś?
Monety jakieś.
Monety jakieś. No dobra, będziemy oglądać na podsumowanie. Gratulacje. Padł kolejny moniak. Jeszcze Arek jest przy mnie, ale kurde, znowu zobaczcie, w tej ziemi takiej bagnistej, że tak powiem. No dobra, nie będziemy się tutaj na razie z nim męczyć. Być może PRL. Nie, Arek, damy ten.
Być może tubka.
Oczyścimy go i zobaczymy na podsumowaniu.
Okej.
Na razie. Słuchajcie, dół, sygnał na puszkę. I zobaczcie, co tu weszło. Ktoś mi powie, co to jest? <laughs> Ja pierdzielę, co to za urządzenie? Co ci Prusacy robili? Słuchajcie, jakieś gwinty, jakieś zawory. Taki mały zaworek tu Arek trafił ostatnio, łamany gdzieś. Ja pierdzielę, nie wiem, od maszyny parowej to jest, czy co? <laughs> Ale czad. Kurde, uwielbiam takie. Nie wiadomo co to, nie? No mega.
Jeden z ostatnich sygnałów. No, sam się załadował. Jakaś blaszka zagnieciona do środeczka. O, to będzie <laughs> ostatni sygnał. Znowu taka bycza kula na dzika. No nie chciałbym tym oberwać, naprawdę. Mówiłem to tu na ostatnich wykopkach z Arkiem, że trochę to waży. No, bycza, piękny sygnał. Lecimy z podsumowaniem. Tyle Arek złomu dzisiaj natargał, zobaczcie, całe wiadro.
To nie jest złom, to są pędy szyszki.
Pędy szyszki, dobra, nie wnikam, co będą robić.
Nalewkę.
Nalewkę z pędów szyszki. Makrola w sosie pomidorowym, bosmanek Areckiego. Tam moje i lecimy do tych fajnych fantów. Jeszcze Fifi do nas dołączył. Fifi nie wiem, czy w ogóle trafił. Trafiłeś coś?
Mi się wyładował.
No, już wszystko słyszeliście. <laughs> No i śmigamy, słuchajcie. Tutaj Areckiego, stary, piękny długopis. 48 część talara, albo 20, nie, 24 widać, ale fals, bo Aruś ją przejechał szpadelkiem i jest miedziuszka.
No lekko przejechałem.
Tu jakieś no-name sreberko, gratulacje. 5 groszy, piękny guzik marynarski, jakiś mały szyldzik, pierdołki fajne i dupka od baterii, bo... No dobra, ja mam chyba też, ale mniejszą. U mnie palnik, stary pruski palnik, piękna rzecz, kawał mosiądzu ciężkie, to też mosiądz, to mosiądz, to też od lampy. Tubki widzieliście, szkoda, że nie cała ta tabliczka, pewnie od jakiegoś roweru, Pan Bóg wie co. Fenol Adolfowy, 2-3 PRL, lekko oczyszczone przez Arka, <laughs> przy oczyszczaniu poodpadało co nieco. 50 groszy, 10 stówka, to nie wiem, jakaś blaszka. No i co, trochę ołowiu, stopków i 10 groszy współczesne. Tak to się wszystko prezentuje. Kochani, pokopane, pomarudzone na początku. <laughs> Specjalnie, a co?
Oczywiście.
Ale my nie lubimy marudzić, tak jak już mówiłem. U mnie chyba fantem wypadł ten palnik z mosiądzu. Słuchajcie, coś pięknego, piękna rzecz. Nie wiem ile waży, nie wiem ile jest wart w skupie.
Dużo, dużo.
Ale jest... Słuchaj, ty taki mały zaworek ostatnio wykopałeś, pamiętasz?
Tak.
Zastanawialiśmy się od czego, bo na pewno to nie był kluczyk. Ja nie wiem, czy to nie jest element tego właśnie palnika. Piękna pogoda, przyroda, zwierzęta, najwięcej komarów, które po prostu sobie były. <laughs> Ale chciałeś coś powiedzieć? Chcesz pozdrowić komary?
Komary, komary, komary dzisiaj zjadły.
<laughs> No, tak jest. Ja mam dużo krwi ponoć w sobie, troszeczkę upiły, nie szkodzi, widzę wszędzie jestem pogryziony. Słuchajcie, dzięki, że jesteście, że wspieracie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Wpadło co wpadło, nie ma to znaczenia, a wpadło fajnie, dużo ciekawych i mega rzeczy. Nie wiem, co to był za znak międzynarodowy.
Komar?
Aha, myślałem, że międzynarodowy znak
Nie no, wcale nie łupią, nie?
No łupią, łupią. Dobra, trzymajcie się. Dzięki, że jesteście jeszcze raz i do zobaczyska. Do następnego.
Pozdrowionka.
Pozdrawiamy wszystkich. I Rafała, brata Arka.
Mojego.
No nie, mój brat ma na imię Bartek, też pozdrawiamy. Cześć.
Nara.